Zaczynamy od tego. Czekajcie, to było ostatnio, tak? To było, dobra. Od Gimpsona zaczniemy.
Cześć, tu Łukasz
Kurwa, kichawę mam zajebaną, spływ kokainowy mam, widzowie, wiecie?
Golec, Golec Orkiestra, kochani, pozdrawia. Moi drodzy, co wam powiem, to wam powiem, no ale wam powiem. Gimperowi nie ufojcie, to niezły obibok, hachmęciorz, bajrant i sabotażysta. Pozdrawiamy wszystkich tych, którzy współtworzą nową wersję Ścierniska. Jedziemy!
Dobra, ale tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, to jest taki kurwa banger. Ja wam powiem tak, jak pamiętam, jak byłem młodszy, to ja tak nie miałem jakiejś wjeby w muzykę, no wiadomo, jak mi kurwa kuzyn zgrał na kurwa człowieku płytę CD-ROM, wypalił mi Burnem dziewiątką, czy nie wiem, dziewiątka to była później, no jakimś tam kurwa pierwszym Burnem 50 Centa, no to człowieku byłem królem życia, nie? Puszczałem sobie 50 Centa w takim radyjku, co miało twarz rozpierdol, ale potem jak już byłem taki bardziej świadomy, no to, albo właśnie to było wcześniej, nie? Dla mnie Golec Orkiestra to był kurwa mój ulubiony zespół. Na koncercie byłem kiedyś, kurwa. No to miałem 6 lat.
Było blisko, powiem, bo wiem już na sam ten start. Cały domek w moment orzekł, że już na nas.
Nie no, kurwa mać, to teraz żeście dali do pieca. A było tak fajnie. Odblokowały mi się wspomnienia, takie, wiecie, takie kurwa... Już miało być pole, pole, łyce, pole. Ale niestety wjechał Gimpson. No zobaczmy. A o co chodzi? Oni mieli w sabotażyście, tak? Takie zadanie? Czy co?
Było blisko, powiem, bo wiem już na sam ten start. Cały domek w moment orzekł, że już na nas czas. Koło ratunkowe Tomek wtedy dostał A. Prawowity ziomek potem pozamiatał part. Robię se kolego co chcę, oni to są jak te owce. Tańczą jak im gram. Mam taką jedną na oku, łopaty nie wzięła i chuj. Niby nic nie chce gadać, a kurwa kłamie jak z nut.
Nieprawda.
Yeah! Ja pierdolę, no nie wiem, zjebali jakoś robić przeróbkę i nie ma słowa kurwisko w refrenie. To już jest kurwa po ptakach. Jak już to tak bezcześcić, to... Ja pierdolę, myślę, że kurwisko jakby wjechało w refrenie z rozpierdol.
To Marty Renty też tu śpiewa?
Dobra, cała taka, tyle to w tej kwestii. I teraz powiem wam tak, sabotowanie na chłopak se kręci jak ta Marty Renti, a godo, że Jose jest niecny.
To oni robią.
Tyle to w tej kwestii. I teraz powiem wam tak. I mówił,
Coś mnie tu cygani.
Góry, klimat śliski, sakramencko sobie pił, lecz gorący już pod życią ogień mu się tlił.
No dali czadu, dali czadu, dali czadu. No, lecimy dalej, nowa Kotolga. Zobaczmy, tak? Czy zostanie tu w ogóle przebity, kurwa, jara mnie to. Czy to czasami nie jest One Hit Wonder?
Finowana Polska, ze mną casting, cała armia. Teraz to Finlandia, teraz to Finlandia. Każdy kot na dzielni ma mieć Sigma, Risi, chainy, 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 chainy. Moja Finlandia.
Dobrze, dobrze, to mi się podoba. Na tym samym patencie, ten sam mózgotrzep, nie? Finlandia! Fin!
Moja Finlandia. Jara mnie to widać, ale nie świeci mój kijak. Daję styl na viral, a ty stary jak Nokia. Finowała miasto, a nie jestem architektem. Update'uję bingo, nie jestem żadnym projektem. Każda z moich bestii ma mieć prezydenckie chainy, chainy. Zimne jak Helsinki, każda diamentowe zęby. Casting wszedł na teren, teren stał się niebezpieczny. Sercem za Finlandią, ale orzełek na piersi. Finlandia, jak Mikołaj dostarczy paczkę, będzie temu tam. W Finlandii jestem milionerem, cringe to waluta. W mojej Finlandii urzędowy język brainrota. Teraz kojarzą tylko Fin, a nie Travis Scotta. Każdy kot na dzielni ma mieć Sigma, Risi, chainy, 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 chainy. Moja Finlandia. Moja Finlandia.
Mega fire to jest jak coś, nie? Refren jest taki fire, że chuj.
Finowana Polska, ze mną casting, cała armia. Teraz to Finlandia, teraz to Finlandia. Każdy kot na dzielni ma mieć Sigma, Risi, chainy, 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 chainy. Moja Finlandia. Moja Finlandia.
Nie no, kurwa, refren banger, nie? Natomiast no zobaczymy, jak długo w takim to będzie stylu nas tutaj porywać. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Poczekajcie. Olsza Kumpel, a co ona trzy piosenki wydał naraz, czy o co chodzi? A 4 godziny temu. No i Z-Home.
Paul, you made this?
Ej! Kupiłem benza za swoje, lecę nim po asfalcie tej krajowej jak naboje prosto w łeb. Mieszam mam benzo jak pojeb, bo nie mam czasu na sen, muszę
Modelki na ficie z TD? To podorzucajcie mi to i dorzućcie mi jeszcze tą Wersow.
zarabiać mamonę cały dzień. Kupiłem benza za swoje, lecę nim po asfalcie tej krajowej jak naboje prosto w łeb. Mieszam mam benzo jak pojeb, bo nie mam czasu na sen, muszę zarabiać mamonę cały dzień. Myślałem o tym, że nie mogę przystopować. Na wysokie obroty wchodzi moja łysa głowa. Oszczędziłem trochę floty jak ta karta paliwowa. To zrobię dla rodziny tak jak dziwko ty za towar. Gdy nie miałem rapować o czym, to milczałem jak gdy nie było z tego groszy, to i tak dzieliłem na gdy potrzeba ci pomocy, to ja zawsze będę stał tu. Przysięgam na grób, świadkiem jest mi sam Pan Bóg. Nie stoję na przystanku, bo już nie mam czasu na to. Ciszę lubi interes, działam cicho jak kusza. Nerwica i DDA to
No ogólnie co, no Olsza to wiadomo, że będzie git. Ale mówicie, że Olsza Bank rozpierdol? Nie widzę. Jest brat. A, bank.
Jeśli czas leczy rany, no a czas to pieniądz, to banknotem wytrę łzy, które nic nie zmienią. Nie ma czasu na sny, kiedy jest szansa na przełom. Znowu ja i cztery ściany, pora dokończyć dzieło.
W ogóle czemu Olsza przestał nawijać?
Jeśli czas leczy
Ja tego nie kumam w sumie do teraz.
rany, no a czas to pieniądz, to banknotem wytrę łzy, które nic nie zmienią.
No wiadomo, teraz wróci, nie?
Nie ma czasu na sny, kiedy jest szansa na przełom. Znowu ja i cztery ściany, pora dokończyć dzieło. No i się zaczęło znowu wiosna. Woła mnie na rejon Primavera, ale Polska. Wpadnie trochę złotych, wpadło trochę słońca. Biorę to co moje, nie przyszedłem tutaj postać. To dla dzieci bez matki i dla dzieci bez ojca. Modlę się za was codziennie i na zawsze tak zostanie. Wiem, że wjeżdżają na banie, ale nie możesz się poddać. Niebo nie jest limitem, chodnik nie jest rozwiązaniem.
No fajnie, nie? Na pewno teraz to też kurwa brzmi, tak wiecie, bardziej street credit jest, bo się Xayoo otarł wyrok. Więc to już w ogóle jest teraz całkiem inny delivery. Zobaczmy, co mamy dalej. Wersow.
Serce dorosło, a wciąż łamie się w pół. Padło zbyt wiele między
Kurwa, ile osób to robiło, ty. Carla Fernandez, Bartek Marszałek, Jan Bielecki. No muzyce tutaj też.
nami złych słów. Wiem, że mnie kochasz na swój sposób, to ja tak bardzo tęsknię, ale nie jest mi żal, bo jesteś.
Ciekawe, o kim to jest piosenka.
Chciałam, byś chociaż spojrzał na mnie, bez pytania mnie przytulił.
No dobra, ale teraz skumajcie jedną rzecz, nie? Że ja bym mógł na to postawić pieniądze, bo na to nie jest wysoki kurs, ale jestem przekonany, że chociaż raz Ta piosenka poleciała na słuchawkach podczas tego 12-godzinnego lotu do Los Angeles Ginolda. Jestem kurwa święcie przekonany, bo pisał do mnie, żebym wysłał jako menadżer Samira nieopublikowane nutki Samira, więc musiał się przygotowywać i nie wierzę, że nie zostało pobrane Wersow Dorosłe Serce, nie? No nie wierzę w to.
Tulił raz,
I on sobie tak leciał i se słuchał.
a zamiast ramion dałeś chłód. Może tylko tak umiałeś czuć. Nie znałeś moich dziecięcych marzeń, nie byłeś blisko, gdy łzy. Bałam się powiedzieć, czego brak, wiesz.
Udawał, że gra w teledysku, no. Siedział przy oknie tak główką i tak sobie patrzył w te chmurki.
A dzisiaj chcę spróbować jeszcze raz. Pomimo tych burz, ja chcę ciebie tu. Tym razem naprawdę, naprawdę móc czuć, że topi się lód. Ja chcę ciebie tu. Tym razem naprawdę. Serce dorosłe wciąż łamie się w pół. Padło zbyt wiele między nami złych słów.
No co, no widać, że tutaj to jest dobrze zrobione, no jak ma nie być dobrze zrobione. Czy będę sprawdzał Białasa? No kurwa mać, no ja to słyszałem z 15 razy, jak tam kurwa wpada pierwszy wers i dla mnie już nie ma nic do dodania, jest zamknięty temat, kurwa. Jak on nawija taki pierwszy wers, że bym mógł pisać 20 lat piosenki i bym kurwa nic się takiego nie wymyślił, nie?
Twoja kariera jest warta jakieś 10 złotych, bo kurwa to zdycha.
Wszystko. <laughs> I tyle w temacie jest, nie? A tu jest 63 wersy, no bo 60 pominął, bo jebać 60, nie?
A ten twój rap to ma chyba naprawdę alergię, bo kurwa to kicha.
Więc no niestety to, co mamy więcej do dodania. TD, jeb go. Jak tego nie napisać, jak to jest twój kurwa signature move. Człowieku, kurwa, taki potencjał. Ja pierdolę, nie, no ja naprawdę dzwońcie po te teksty czasami, bo to jest kurwa niewykorzystany potencjał, ludzie, nie? Zawsze Meduska tak mówił. Wiatr nie wieje, kij się chwieje, nie? Taki kurwa potencjał.